Dzień dobry, Sławomir Kurowski, Nowoczesna Firma. Jestem kierownikiem działu IT w Nowoczesnej Firmie. Chciałbym Państwu podczas krótkiej prezentacji pokazać case, jaki akurat się dzieje w naszej organizacji. To jest analiza gdzieś, gdzie była przeprowadzona analiza biznesowa integracji systemów B2B. Pokrótce przedstawię, czym się zajmuje nowoczesna firma. Pokażę też środowisko, w którym znajduje się element poddawany analizie i usprawnieniu. Pokażę zdiagnozowane wąskie gardła w procesach, które gdzieś tam zachodzą. Jako że projekt uzyskał dofinansowanie ze środków unijnych z 8.2, to wskażę też obszary, które zostały zarekomendowane do usprawnienia. A także na sam koniec pokażę, jak wygląda stan obecny projektu. Nowoczesna firma to tak naprawdę platforma, takie medium wiedzy dla biznesu, gdzie na tej platformie spotykają się aktywni menadżerzy dużych, średnich przedsiębiorstw, którzy są w stanie znaleźć dostawców usług B2B. Jak powstała nowoczesna firma? Nowoczesna firma powstała, jest na rynku od 7 lat. Tak naprawdę podstawą był portal nf.pl, który już w pierwszym miesiącu uzyskał 100 tysięcy użytkowników. Później powstawały różnego rodzaju eventy, stworzyliśmy serwisy HR-owe typu Kadry TV, serwis praca nf.pl. Przekroczyliśmy w 2010 milion użytkowników w jednym miesiącu. Jaka jest działalność nowoczesnej firmy? Nowoczesna firma na swojej infrastrukturze serwerowej prowadzi, znaczy utrzymuje projekty typu portal NF wraz z serwisami tematycznymi, utrzymuje różnego rodzaju serwisy eventowe, które są dodatkiem do eventów tworzonych przez spółkę. Posiadamy również aplikacje typu SaaS, Uxeria, Training Bot. Z narzędzi e-commerce'owych mamy sklep wiedzy. Produkujemy reklamy, mamy marketplace'y, gdzie w ramach abonamentowych usług podmioty mogą oferować swoje produkty.
Portal nf.pl to tak naprawdę duża liczba serwisów dla menadżerów, dla przedsiębiorców, to są serwisy branżowe, no i serwisy specjalne, w tym jeden taki praca nf.pl, który jest tematem tego wystąpienia. Jak wygląda praca nf.pl w liczbach w chwili obecnej? Jest to 60 aktywnych ogłoszeń dostępnych w serwisie. Serwis Praca NF jest agregatorem ogłoszeń o pracę od różnych poddostawców, różnych partnerów biznesowych. W swojej bazie mamy około 300 tysięcy ogłoszeń. Codziennie system przetwarza około 18 tysięcy ogłoszeń, z czego 2000 są to unikalne nowe ogłoszenia, które trafiają do naszej bazy. W skali roku to jest około 6,5 miliona. Nakładając na to serwisy i aplikacje, które znajdują się na tej samej infrastrukturze serwerowej, powstają problemy natury wydajnościowej, organizacyjnej, integracyjnej, o których powiem dalej. W naszym serwisie ogłoszenia zamieszczają integratorzy, ale też i pojawiają się ogłoszenia od wytwórców tych ogłoszeń. Ogłoszenia, które pojawiają się w serwisie, które my jesteśmy w stanie, znaczy musimy przetworzyć, to są ogłoszenia nowe. Może się okazać, że takie ogłoszenie, powiedzmy programista PHP, jest zamieszczone na kilku portalach. No i tutaj problem jest duplikacji. To samo ogłoszenie wielokrotnie. Dochodzi jeszcze na to problem biznesowy. Na zasadzie okazuje się, że jeden z partnerów ma podpisaną umowę i co tu zrobić, żeby to jego ogłoszenie było widziane w serwisie, a nie jakiegoś partnera, który tak przy okazji też zamieszcza swoje ogłoszenia. To są ogłoszenia, które są odnawiane. Na zasadzie, nie wiem, po 2 tygodniach jest znowu ogłoszenie, które pojawia się na czubku listy. Jest jako, wygląda, jakby było nowe, ale to jest dokładnie takie same. No i są ogłoszenia, które spadają, albo ogłoszenia, które wiszą w nieskończoność, bo na przykład niektórzy partnerzy tego nie usuwają. Więc codziennie system musi przetworzyć dużą liczbę danych, sparsować, sprawdzić, dopasować do potrzeb biznesowych. Tak wygląda serwis w tej chwili. Jest wyszukiwarka, są różnego rodzaju kategorie, gdzie mogą użytkownicy szukać interesujących ich ogłoszeń. Jakie problemy mamy w chwili obecnej? To jest to, co mówiłem, duplikacja, czyli wielokrotność tych samych ogłoszeń u różnych partnerów. No i nakładanie na to biznesowych tak jakby umów. Do tego problemy z komunikacyjne z poddostawcami. Poddostawcy udostępniają oczywiście swoje ogłoszenia, ale to są tak, albo różne protokoły, nie wiem, jedni na FTP, inni poprzez HTTP, inni jeszcze przez HTTPS-a, a jeszcze inni dają bezpośrednio dostęp do bazy danych. Okej, jesteśmy w stanie z tym sobie poradzić, no ale każdy kolejny poddostawca to jest kolejna praca dla programisty. Dodatkowe problemy to jest to, że każdy z poddostawców ma swój format danych. Struktura XML-a jest w każdym wypadku inna, więc za każdym razem trzeba usiąść, przeanalizować, dostosować. No jest to proces żmudny i zawsze powoduje błędy, które no, gdzieś tam się naprawia, ale one tak jakby mogą powstawać. Dlatego też bardzo często już podczas obróbki ogłoszeń bardzo często musimy ręcznie weryfikować ogłoszenia. No, tak naprawdę mówimy ręcznie, ale to jest półręcznie, bo jest sporo narzędzi takich odosobnionych gdzieś do pewnych procesów typu importu, typu deduplikacji, kasowania. No i tak to wygląda w tej chwili. Do tego jeszcze nakłada się oglądalność i infrastruktura serwerowa, którą mamy z innymi serwisami. Powoduje, że narzędzia, które są wykorzystywane do weryfikacji tych ogłoszeń, sprawiają, że serwisy są przez jakiś czas niedostępne, nie jesteśmy w stanie rozkręcać wydajnościowo innych serwisów, żeby można było zwiększać oglądalność, co za tym idzie większe przychody z reklam. Dlatego też to jest chwila obecna. I tak naprawdę dokonując analizy biznesowej problemu, znaleźliśmy tak naprawdę trzy płaszczyzny, trzy obszary, które należałoby usprawnić. To jest wyodrębnienie specjalnej infrastruktury serwerowej tylko i wyłącznie do przetwarzania ogłoszeń. To stworzenie algorytmu, który byłby w stanie w 99% załatwić sprawę weryfikacji ogłoszeń, usuwania duplikatów, Wraz z nakładkami biznesowymi, czyli w zasadzie, które ogłoszenia mają być jako pierwsze, a które mają być w ogóle wyrzucane, że to jest podstawowe ogłoszenie. No i stworzenie takiego uniwersalnego konektora pozwalającego na bardzo prosty i szybki sposób podłączenia integracji systemów poddostawców z naszym systemem. Przeanalizowaliśmy tak jakby wszystkie możliwe przypadki i w dalszej, tak jakby w dalszym, jak już określiliśmy obszary, które należy. W chwili obecnej, tak jak mówię, projekt trwa. Na chwilę obecną co zrobiliśmy? Stworzyliśmy model algorytmu, który będzie odpowiedzialny za automatyczną weryfikację ogłoszeń. Stworzyliśmy do tego, znaczy nałożyliśmy na to też tak jakby case dotyczący uwarunkowań biznesowych. Stworzyliśmy dokumentację techniczną opisującą uniwersalny konektor dla wszystkich poddostawców poprzez analizę tych partnerów, z którymi współpracujemy i różnorodności API, jakie oni udostępniają, źródeł danych. Byliśmy w stanie mniej więcej określić, czego możemy się spodziewać. Nałożyliśmy też jeszcze dodatkowo swoje dodatkowe założenia, żeby to było jak najbardziej uniwersalne. Zakupiliśmy infrastrukturę serwerową. Specjalnie kupiliśmy maszynę do wirtualizacji z oprogramowaniem wirtualizacyjnym plus macierz dyskowa, żebyśmy mogli spokojnie rozłożyć odpowiednio moce obliczeniowe na odpowiednie procesy, wręcz jeżeli będziemy potrzebowali zduplikowanie całej infrastruktury, bo na takiej architekturze serwerowej, jaką tutaj zaproponowaliśmy, możemy z czasem dołożyć jeszcze jeden, drugi, trzeci serwer i spokojnie będziemy mogli tak jakby dostosowywać moc obliczeniową maszyn, które będą wirtualizowane, do potrzeb procesu. Stworzyliśmy nową strukturę bazy. To jest akurat jakiś wycinek tego, co powstało. Baza danych oczywiście była sprawdzana, że była wydajna i miała jak najlepsze przy dużej ilości danych, żeby nie było dużych obciążeń dla środowiska serwerowego.
Przygotowaliśmy dokumentację algorytmu automatyzacji i weryfikacji ogłoszeń oraz przygotowaliśmy projekty funkcjonalne i graficzne narzędzia backendowego wspomagającego weryfikację i obróbkę ogłoszeń wystawianych przez poddostawców. Jakie są nasze oczekiwane efekty tych innowacji, które chcemy wprowadzić? To jest redukcja kosztów prowadzenia działalności związanej o 75% związanej z pozyskiwaniem ofert od partnerów. To jest podwojenie przychodów z tytułu współpracy z partnerami. No i automatyzacja wymiany danych między portalem praca.nf.pl a partnerami.